Assalamu alaikum. W Polsce jest zarejestrowanych 7 muzułmańskich związków wyznaniowych. Funkcjonują one na zróżnicowanej podstawie prawnej, jeden w oparciu o własną ustawę, a pozostałe są związkami wyznaniowymi wpisanymi do rejestru. Zaprezentuję istniejące obecnie w Polsce związki wyznaniowe reprezentujące różne nurty islamu oraz wyznania powiązane z islamem, chociaż niektóre z nich można by zasadniczo określić jedynie jako wywodzące się z islamu. Pierwszym z nich jest Muzułmański Związek Religijny w Rzeczypospolitej Polskiej, który istnieje od 1925 roku. Pierwotnie skupiał on polskich muzułmanów, głównie Tatarów. Przed wojną związek był organizacją przymusową dla wszystkich muzułmanów. Jest to związek sunnicki. Obecnie zrzesza nie tylko Tatarów, ale także i innych członków, np. Czeczenów. Podstawą prawną jego istnienia jest ustawa z dnia 21 kwietnia 1936 roku o stosunku państwa do Muzułmańskiego Związku Religijnego w Rzeczypospolitej Polskiej oraz statut tegoż związku zatwierdzony rozporządzeniem Rady Ministrów. Władzę zwierzchnią w związku sprawuje mufti, którego na dożywotnią służbę wybiera Wszechpolski Kongres Elekcyjny Muzułmański. Obecnie muftim jest Tomasz Miśkiewicz. Najwyższe Kolegium Muzułmańskie stanowi organ pomocniczy muftiego w zarządzaniu sprawami związku. Składa się z muftiego i czterech członków, dwóch duchownych i dwóch świeckich. Najwyższe Kolegium Muzułmańskie tworzy i znosi gminy wyznaniowe. Na ich czele stoi wybierany przez ogólne zebranie członków gminy imam, którego pomocnikiem jest muezin. Władze państwowe mają szerokie kompetencje do zatwierdzania czy zgłaszania sprzeciwu wobec nominacji personalnych i w sprawie regulacji wewnętrznych związku. Związek korzysta z publicznych dotacji w związku z tym, że zrzesza on w dużej mierze przedstawicieli mniejszości etnicznej, jaką są polscy Tatarzy. Pozostałe muzułmańskie związki wyznaniowe działające w Polsce zostały wpisane do rejestru kościołów i innych związków wyznaniowych. Podstawą prawną ich funkcjonowania jest ustawa z dnia 17 maja 1989 roku o gwarancjach wolności sumienia i wyznania. Pierwszym z nich jest Stowarzyszenie Jedności Muzułmańskiej. Jest ono związkiem wyznaniowym, który należy do szyitów, głównego odłamu Itna Asharija. Stowarzyszenie zostało wpisane do rejestru kościołów i innych związków wyznaniowych w dniu 31 stycznia 1990 roku.
Na zewnątrz stowarzyszenie jest reprezentowane przez Naczelny Imamat, który jest reprezentowany przez swojego przewodniczącego, którym jest Naczelny Imam. Obecnie jest nim Rafał Berger, notabene autor najnowszego tłumaczenia Koranu na język polski. Do władz stowarzyszenia należą Naczelny Imamat oraz Konferencja Ogólna Stowarzyszenia Jedności Muzułmańskiej. Każdy pełnoletni członek stowarzyszenia może wziąć udział w konferencji ogólnej, a ta z kolei obok uprawnień kontrolnych posiada kompetencje do wyboru naczelnego imama, sekretarza, skarbnika i czterech pozostałych członków naczelnego imamatu. Członkowie naczelnego imamatu w liczbie co najmniej trzech osób pod przewodnictwem naczelnego imama stanowią najwyższą instancję sądową w sprawach religijnych. Islamskie Zgromadzenie Ahlul Bajt także jest szyickim związkiem wyznaniowym. Reprezentuje ono ten sam odłam szyizmu, co można stwierdzić choćby po samej nazwie bezpośrednio odwołującej się do domu Alego, po arabsku Ahlul Bajt. Islamskie Zgromadzenie Ahlul Bajt zostało wpisane do rejestru kościołów i innych związków wyznaniowych 17 grudnia 1990 roku. Zgromadzenie jest reprezentowane na zewnątrz przez naczelnego imama Polski, obecnie Ryszard Ahmed Rusak, lub przez upoważnionego przezeń przewodniczącego, wiceprzewodniczącego lub sekretarza generalnego Najwyższej Rady Islamskiej. Do władz zgromadzenia należą naczelny imam Polski, do którego należy imamat Wspólnoty Wiernych w Rzeczypospolitej Polskiej, a także Najwyższa Rada Islamska. Naczelny imam sprawuje swoją funkcję w oparciu o prawo muzułmańskie bez żadnej kontroli ze strony innych organów, a także piastuje swoją funkcję dożywotnio. Może on mianować swojego następcę, a gdyby tego nie zrobił, imama wybiera Najwyższa Rada Islamska. Zgromadzenie jest częścią Światowej Wspólnoty Szyickiej i jako takie jest członkiem Ahlul Bayt Assembly in Europe, Ahlul Bayt World Assembly i World Ahlul Bayt Islamic League. Stowarzyszenie Muzułmańskie Ahmadiyya reprezentuje wiernych określających się jako muzułmanie, jednak zasadniczo stanowi praktycznie samodzielne wyznanie wyrosłe w XIX wieku z indyjskiego synkretyzmu religijnego i nurtów reformatorskich w szyickim islamie koncepcji mesjanistycznych.
Założycielem wyznania był Mirza Ghulam Ahmad. Od 1865 roku otrzymywał on objawienia, na podstawie których ogłosił się Jezusem, który powrócił, a potem także wcieleniem Kriszny. Religia propaguje wartości wczesnego islamu w sposób uniwersalistyczny, skierowany także do wyznawców judaizmu, chrześcijaństwa czy hinduistów. W niektórych państwach muzułmańskich uznano ich za heretyków i zdelegalizowano ich organizacje. Stowarzyszenie Muzułmańskie Ahmadiyya zostało wpisane do rejestru kościołów i innych związków wyznaniowych w dniu 23 grudnia 1990 roku. Stowarzyszenie na zewnątrz jest reprezentowane przez prezesa stowarzyszenia, który jest także nazywany amirem. Obecnie jest nim Zafar Mashood Ahmad. Stowarzyszenie kładzie silny nacisk na działalność prozelityczną. Ma to swój wyraz w istniejącej w ramach stowarzyszenia funkcji misjonarzy. Osobę piastującą funkcję szefa misjonarzy wyznacza i odwołuje bezpośrednio Khalifatul Masih. Szefem misjonarzy może być także amir, prezes stowarzyszenia. Do najważniejszych organów stowarzyszenia należą Rada Nadzorcza Stowarzyszenia, Zarząd Stowarzyszenia i Komisja Finansowa. Dostrzec można bardzo wyraźny związek pomiędzy Stowarzyszeniem Muzułmańskim Ahmadiyya a Khalifatul Masih. Otóż organizacyjnie i doktrynalnie Polskie Stowarzyszenie Khalifatul Masih, przywódcy duchowemu ruchu Ahmadiyya, a także utworzonym przezeń instytucjom, czyli Międzynarodowemu Zarządowi Centralnemu Ruchu Ahmadiyya w Islamie oraz Tehrik-e-Jadid, które powstały celem kontroli, koordynacji i nadzoru działalności stowarzyszeń muzułmańskich Ahmadiyya na całym świecie, a swoją siedzibę posiadają w Banwa Beik w Pakistanie. Podporządkowanie Polskiego Stowarzyszenia Pakistańskiej Centrali jest nader silne. Zachodni Zakon Sufi w Polsce sam określa się jako zakon świecki. W swojej istocie jest związkiem wyznaniowym, akceptującym święte pisma wszystkich religii, tak jak i ich święta, jako jedną z dróg do Boga. Zachodni Zakon Sufi w Polsce został wpisany do rejestru kościołów i innych związków wyznaniowych dnia 7 marca 1991 roku. Zakon jest organizacją krajową, która w świetle jego statutu jest częścią Międzynarodowego Zachodniego Zakonu Sufi, The Sufi Order of the West International.
Obecnie przedstawicielem krajowym zakonu jest Mariola Trzpis-Miedziewska. Chociaż ruch suficki sensu stricto posiada swoje korzenie w islamie, to trudno powiedzieć, aby zachodni zakon sufi był organizacją muzułmańską. Tym bardziej, że jej prawo wewnętrzne stanowi, iż zakon jest zakonem świeckim, otwartym dla ludzi wszystkich wyznań. Dodatkowo źródłem nauki będącej podwaliną doktryny zakonu są liczne święte teksty pochodzące z różnych religii. Założycielem zakonu jest Piro Mershid Inayat Khan. Wiara Bahai skupia wyznawców bahaizmu. Bahaizm wywodzi się od jednego z reformatorskich nurtów szyizmu, babizmu. W XIX wieku wyodrębnił się na dobre dzięki działalności swojego założyciela Mirzy Husajna Alego, zwanego Baha'u'llahem. To on w 1863 roku ogłosił się manifestacją Boga, prorokiem, i stworzył podstawy bahaizmu jako religii. Z punktu widzenia bahaizmu nie jest to religia, lecz nauka. Stąd kwestie religijne są w bahaizmie dyskutowane metodami naukowymi. Za proroków uznaje się proroków judaizmu, chrześcijaństwa, islamu, a także Ali Muhammada z Shirazu, Baba, i samego Baha'u'llaha. Świętymi tekstami wiary są święte teksty religii monoteistycznych, a także zoroastryzmu, babizmu i samego bahaizmu. Religia ma charakter synkretyczny i uniwersalistyczny. Wierni tworzą strukturę hierarchiczną, w której od najniższego szczebla wybierani są przedstawiciele do władz wyższych i tak aż do najwyższej władzy rozstrzygającej sprawy z zakresu nauki bahaickiej, czyli Powszechnego Domu Sprawiedliwości w Hajfie. Wiara Bahai została wpisana do rejestru kościołów i innych związków wyznaniowych dnia 17 kwietnia 1992 roku. Do organów wiary należą coroczny Zjazd Narodowy Bahaitów w Polsce oraz Narodowe Zgromadzenie Duchowe Bahaitów w Polsce. Przewodniczącym Narodowego Zgromadzenia jest obecnie Eric David Lutley, zaś zastępcą Patrick Joseph Crowley. Wiara Bahai jest częścią światowej wspólnoty bahaickiej i jako taka podlega centrali tej wspólnoty, czyli Powszechnemu Domowi Sprawiedliwości z siedzibą w Hajfie w Izraelu. Ów Powszechny Dom Sprawiedliwości ma władzę ostatecznej oceny decyzji i działań Zgromadzenia Narodowego. W razie gdyby zaczęto głosić poglądy sprzeczne z religią Bahai, Powszechny Dom Sprawiedliwości może je rozwiązać.
Liga Muzułmańska w RP jest drugim związkiem wyznaniowym w Polsce ortodoksji sunnickiej. Liga została wpisana do rejestru kościołów i innych związków wyznaniowych w dniu 6 stycznia 2004 roku. Ligę na zewnątrz reprezentuje Rada Naczelna. W imieniu Rady Naczelnej działają łącznie jej przewodniczący, obecnie Youssef Hadid, i jego zastępca, czyli Abdul-Jabbar Koubaisi. Organami Ligi są Kongres Ogólny, Rada Naczelna oraz Rada Nadzorcza. Najwyższą władzą Ligi jest Kongres Ogólny, składający się z delegatów oddziałów Ligi. Natomiast Rada Naczelna jest organem wykonawczym. Z kolei w gestii Rady Nadzorczej, składającej się z przewodniczącego, zastępcy przewodniczącego i sekretarza, pozostaje kontrola realizacji uchwał Kongresu, kontrola działalności Rady Naczelnej i Rad Naczelnych Oddziałów, a także kontrola legalności działań podejmowanych przez Ligę. Natomiast organami oddziałów są Zebranie Ogólne Oddziału Ligi i Rada Naczelna Oddziału Ligi. Status duchownego w Lidze posiadają imamowie i mufti. Imamowie tworzą Radę Imamów, a jej członkowie wybierają spośród siebie muftiego, który jest najwyższym duchownym Ligi. Kwalifikacje, którym powinni sprostać kandydaci na imamów, powodują, że de facto muszą oni być adeptami zagranicznych ośrodków nauczających islamu. Liga może być członkiem krajowych i międzynarodowych organizacji o podobnym charakterze. Związki Ligi z międzynarodowymi organizacjami widać dokładnie na podstawie regulacji statutu stanowiącego, iż po likwidacji majątek Ligi ma zostać przekazany Federation of Islamic Organizations in Europe.